Już 15 kwietnia o godzinie 10:30 zapraszamy do Ogrodu Zimowego na warsztaty wielkanocne Seniorzy dzieciom. Zapraszamy i dzieci, i ich rodziców. Jest to wtorek, ale myślę, że te 4-6-latki, no, które siedzą w domu, do nas dołączą. Zapisać można się na mailu specjalnym zapisy@mok.gniezno.pl i wziąć udział w warsztatach wyjątkowych, ponieważ seniorzy i babcie, i ukochane ciocie będą wykonywały z tymi najmłodszymi zarówno zdobienie mazurków, jak baranki, zajączki do palmy świątecznej, ale będziemy również chcieli przekazać im te tradycje, tak jak te święta wyglądały kiedyś. Dzięki temu, iż będzie można nawet spróbować torta, który był robiony specjalną, tradycyjną metodą. To wszystko przy okazji tych warsztatów, te tradycje wielkanocne w domach naszych babć i dziadków.